Witam Was, kochani, na błyskawicznym czytaniu. Także dzisiaj błyskawiczne czytanie na jedno z najczęściej zadawanych pytań. Czy będzie kontakt? Czy ta osoba odezwie się dzisiaj do Ciebie? Albo w najbardziej bliskim czasie, czyli dzisiaj albo maksymalnie jutro. Czytanie jest po, ponadczasowe, czyli kiedykolwiek je obejrzycie, to od tego liczmy. Słuchajcie, <clears throat> sięgniemy, sięgniemy dzisiaj po karty i sprawdzimy, co się dzieje w jego, jej głowie, jakie są intencje, jaka jest energia między Wami i czy możemy spodziewać się wiadomości, telefonu, spotkania albo może po prostu ciszy. Pamiętajcie, to jest szybkie czytanie ogólne, więc bierzcie z niego to, co z Wami rezonuje, a jeśli chcecie bardziej szczegółowego czytania, indywidualnego wglądu, to zapraszam do kontaktu. No to kochani, zaczynamy. Czy będzie kontakt? Czy będzie kontakt? Czy on, ona się do Was dzisiaj odezwie? Czy będzie kontakt? No mamy wisielca, zobaczcie. Ale są uczucia. O, słuchajcie, no to jest czytanie dla kogoś. E, to jest czytanie dla kogoś zdecydowanie. Słuchajcie, e, Wisielec nam na początku pokazuje, e, że aktualnie między Wami panuje zawieszenie. To taka dziwna cisza, gdzie oboje strony czekają, kto pierwszy wyciągnie rękę. Może być poczucie, że ktoś specjalnie wstrzymuje się z kontaktem, analizuje sytuację, pa- patrzy na nią z innej perspektywy, albo zwyczajnie boi się zrobić pierwszy krok. No ale co, kochani, mamy dwa puchary, czyli serce tego czytania. Uczucia są wciąż obecne między Wami. Obie strony wciąż mają do siebie emocjonalne przywiązanie i jest potencjał na pojednanie, jest potencjał na rozmowę, a nawet na odbudowanie relacji. I ta karta dosłownie wskazuje na rozmowę, kontakt, wymianę emocji i wymianę słów. Do tego mamy dziesięć denarów i pokazuje, że w tej relacji są poważne zamiary albo głębsze więzi, rodzina, wspólna przeszłość, wartości, stabilność, także ta osoba może myśleć o przyszłości i nie chce niczego zniszczyć pochopnie. Jeśli to była dłuższa relacja, to tutaj widzę więzi rodzinne albo nawet wspólne plany na życie i to wciąż w tej osobie żyje, to na pewno. Do tego mamy Królową Pucharów, także Królowa Pucharów wskazuje nam na osobę bardzo wrażliwą, to możecie być wy, to może być wasz partner, wasza partnerka, to jest osoba wrażliwa emocjonalnie, także Tak jak już wcześniej powiedziałam, to może być Wasza energia albo energia Waszej osoby. I tutaj są głębokie emocje, tu jest ta tęsknota, tu jest pragnienie zrozumienia i bliskości, także ktoś myśli ciepło i z troską o Was. I na samym końcu, słuchajcie, mamy kochan- kartę Kochankowie, także to jest karta ostatecznego wyboru. Ta osoba w sercu naprawdę wciąż czuje to silne przyciąganie, rozważa kontakt i kochankowie wskazują na bardzo ważną decyzję emocjonalną. To nie jest przypadkowy impuls i tutaj chodzi o poważne uczucia. Słuchajcie, także podsumowywując, tak, kontakt jest bardzo prawdopodobny. Dzisiaj, jutro ta osoba myśli o Was ciepło, uczuciowo. W tle są zarówno emocje, jak i chęć odbudowania tej stabilności. Na razie, na razie ta sytuacja jest jeszcze lekko w zawieszeniu, ale decyzja o kontakcie dojrzewa i to szybko. Także może to nastąpić, gdy ta osoba poczuje się gotowa emocjonalnie, żeby wyjść z tego wisielca i po prostu zrobić krok. Słuchajcie, porada dla Was. Nie naciskajcie, dajcie tej osobie czas na podjęcie decyzji, nie zawiedziecie się. Jeśli dacie przestrzeń, szansa na kontakt jest naprawdę duża. Także takie czytanie co dla niektórych, a ja Was bardzo proszę, jeżeli tak osoba się z Wami skontaktuje, to proszę tutaj wrócić do tego wideo i mi napisać w komentarzach, chcę wiedzieć, ale dzisiaj albo jutro ta osoba się na pewno odezwie. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję, buziaki, papa.